Piecki istnieją już 620 lat. W tym roku obchodzona jest również 75. rocznica istnienia parafii pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Pieckach. Podwójny jubileusz był doskonałą okazją do odsłonięcia nowej gminnej inwestycji. Plac imienia księdza Jana Twardowskiego znajduje się w centralnym punkcie miejscowości i jest symbolem współpracy władz kościelnych oraz świeckich.
Zależało mi na tym, żeby właśnie w tym roku, w 620-lecie powstania naszej miejscowości, zachęcić młodszych mieszkańców i starszych mieszkańców do tego, żebyśmy łapali te chwile historyczne, żebyśmy pamiętali o tym, że coś musimy dać swoim potomnym.
620-lecie miejscowości Piecki, ale również święto parafii i nadanie imienia placu księdza Jana Twardowskiego jest doskonałą okazją do tego, żeby cieszyć się każdą chwilą, troszczyć o siebie nawzajem, cieszyć się tymi atrakcjami turystycznymi w gminie Piecki.
No jest to wielkie przeżycie dla każdego, 75 lat. I spędzając tych wszystkich ludzi, część z nich, którzy tworzyli tą historię przez moje już tu, 2009 roku to 12 lat, odprowadzałem też, żegnałem na cmentarz. Były to osoby wybitne.
Oficjalne obchody rozpoczęła msza święta. Były też wystąpienia zaproszonych gości, występ artystyczny młodzieży przedstawiającej wiersze księdza Jana Twardowskiego, a także poświęcenie placu.
Ksiądz Jan Twardowski, wyjątkowy poeta, który kochał Boga, ludzi i przyrodę. Nasza gmina też jest bliska ludziom, bo kochamy ludzi. Ksiądz Jan Twardowski pisał również dużo o Najświętszej Maryi Pannie, a w naszej parafii patronką jest Najświętsza Maryja Panna Różańcowa.
Nowy plac imienia księdza Jana Twardowskiego to miejsce, które będzie upiększać gminę, służyć mieszkańcom, a także przypominać o postaci tego wybitnego poety.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.